Witamy, witamy serdecznie. 22. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Kamila Sumelka, szefowa sztabu. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich Państwa.
Co się dzieje, powiedz mi dzisiaj? W sumie najgorętsze wydarzenie. Co się stało w Radiu 1030, jeśli mogłabyś o tym nam powiedzieć?
Dziękujemy naszym wspaniałym, wspaniałym przyjaciołom z Radia 1030, którzy właśnie w tej chwili skończyli licytację Złotego Serduszka. Jest to bardzo cenne dla nas serduszko, bo to jest serduszko, na które zrzucił się cały nasz sztab. Cały nasz sztab orkiestrowy zapłacił za nie i właśnie zostało sprzedane na antenie radiowej za 3,5 tysiąca dolarów.
Oh my god, to chyba pierwszy raz w sumie w życiu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zostało sprzedane za tyle pieniędzy.
Tak. Po raz pierwszy. To jest rekord.
Czy wiemy, kto w ogóle kupił to serduszko?
Kupił pan Piotr, który tutaj przybędzie i osobiście nam przyniesie pieniążki. Także będziemy mieli szansę mu podziękować.
Super, Kamila, powiedz mi, czy będziemy się łączyć z Polską?
Oczywiście, już jak wiecie pewnie, już jesteśmy po pierwszych dwóch połączeniach. Zostało jeszcze jedno, jedyne o godzinie 17, czyli 5, czyli za godzinę.
Czyli za godzinę.
Ostatnie połączenie z Polską, u nich to będzie północ. Także wszystkich zapraszamy do nas, do Copernicus Center. Jeżeli chcecie, żeby wasze rodziny zobaczyły was tutaj, chcecie im pomachać, chcecie być częścią tej świetnej imprezy, teraz jeszcze macie czas, żeby przyjechać. Zapraszamy.
Powiedz mi jeszcze, co będzie się działo na głównej scenie i w aneksie?
W aneksie cały czas trwa scena dziecięca. Najmłodsi nie przestają się bawić. Później zaczynamy koncerty. Gramy do samego wieczora. Na scenie głównej jak zwykle gorąco. Piotrek i Anna Maria świetnie sobie radzą z prowadzeniem sceny. Zespół za zespołem. Zapraszamy. Będziemy grać do późnych godzin wieczornych.
A ostatnie pytanie, bo wiem, że jesteś zajęta, Kama, ile uzbieraliśmy pieniążków już? Tak mniej więcej.
Nie mam zielonego pojęcia. Pieniądze ciągle napływają. Wszystkie sklepy, wszyscy wolontariusze, wszyscy przynoszą nam pieniądze w każdej chwili. Także nie mam pojęcia, może za około godzinę powiem coś konkretnego. Dajcie mi to sprawdzić. Jest tutaj wielkie zamieszanie, jak widzicie. Wszędzie aukcje, wszędzie zabawa. Jak tylko będę mieć konkretne informacje, przybiegnę i powiem.
Czyli pieniądze są liczone cały czas.
Pieniądze non-stop są liczone. Mamy całą ekipę profesjonalistów, którzy siedzą i nic więcej nie robią, tylko liczą te wszystkie pieniążki z każdego sklepu, z każdego biznesu, od każdego wolontariusza i tego wszystkiego, co się dzieje tutaj. Także proszę troszeczkę cierpliwości.
Super. Super, dziękujemy serdecznie Kamili. Kamila naprawdę ma dużo rzeczy do zrobienia.
Tak.
Jest wspaniałą organizatorką Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Trzyma wszystko po prostu Napięte i dziękujemy Tobie bardzo serdecznie za prowadzenie tego wszystkiego. Ninia, jesteś najlepsza na świecie. Pozdrawiamy serdecznie.
Jeszcze chciałam tylko coś powiedzieć. Chciałam podziękować wam wszystkim, wszystkim wolontariuszom, wszystkim naszym najwspanialszym sponsorom. Bez was nie byłoby tej imprezy. Także bardzo serdecznie z całego serca dziękujemy. Pozdrawiamy naszych przyjaciół na południu, sztab góralski. Pozdrawiamy wszystkich w Polsce i na całym świecie i bardzo dziękujemy.
A łączymy się dzięki artvchicago.com. Także możecie nas oglądać na żywo.
Oczywiście.
Powtarzam, to jest www.artvchicago.com. Do zobaczenia za chwilę. Witamy serdecznie.
Dziękujemy.
Przed nami jedna ze stokrotek, Urszula Narewski, bo już wiadomo, że miała wspaniałe wesele ostatnio. Urszula jest jedna ze stokrotek, która organizuje cichą aukcję. Powiedz mi, Ula, co mamy dzisiaj na tej cichej aukcji?
A więc na cichej aukcji mamy sporo rzeczy z tegorocznej 22. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy bardzo dużo rzeczy przekazanych przez nasze lokalne sklepy Lowe's i Home Depot. Mamy sporo giftów kosmetycznych przekazanych przez różnego rodzaju biznesy kosmetyczne. Mamy książki, mamy dwa medaliki złote przekazane na aukcję. Mamy również rzeczy sportowe. Przede wszystkim bardzo ważnym giftem jest, właściwie są rękawice ufundowane przez Andrzeja Fanfarę.
Z podpisem, prawda?
Z podpisem przede wszystkim.
I jeszcze mamy Blackhawks, prawda?
Blackout.
Blackhawks mamy chyba koszulkę, jak czegoś nie mylę, całego zespołu.
Koszulka wisi tam, wisi tam.
Czy są już jakieś podbicia na tą koszulkę? Czy jest jakaś licytacja na nią? Bo myślę, że chyba już jest.
Jest już cena wywoławcza, jest $350. Już mamy pierwszego, właściwie mamy już pierwszą osobę, która próbuje to przebić. Czekamy na dalsze podpisy. Oby to poszło jak najlepiej do góry, nie?
Oczywiście. I jeszcze mamy, co mamy od nich? Mamy kij hokejowy.
Również z podpisami wszystkimi. Też w tamtym roku, nie wiem czy pamiętasz, Magda, to było praktycznie najdroższa rzecz, która poszła za $700.
A nie 1700?
1700? A może 1700?
Nie jestem pewna.
Jest.
Tak, ale było bardzo dużo pieniędzy.
<laughs> Bardzo dużo pieniędzy przekazanych było przez właśnie na rzecz osoby, która wylosowała kij hokejowy. Wylicytowała, nie wylosowała, wylicytowała.
Wylicytowała.
Teraz czekamy dalej.
To była dziewczynka, pamiętam, dziewczynka, która grała w hokeja.
Malutka dziewczynka była z tatusiem.
Ona grała w hokeja właśnie w Arlington Heights, pamiętam, i ona kupiła i kij hokejowy, krążek i chyba nawet jersey z Blackhawks.
Tak, tak, tak. I podbijała cały czas cenę do góry ze swoim tatą. Jeszcze mamy około 3 godziny aukcji, także w dalszym ciągu czekamy na osoby, które będą podbijały ceny na wszystkie nasze fanty, które biorą udział w cichej aukcji.
Obyśmy zebrali jak najwięcej pieniędzy,
Oprócz tego mamy jeszcze Allegro.
które cały czas działa.
Dokładnie.
Tam również ceny idą do góry.
Tak, idą. Ludzie podbijają.
Odbijają ceny i tam jest przede wszystkim najważniejsze serduszko numer 1.
Tak. A czy ty wiesz, że serduszko w 10:30 sprzedało się za 3,5 tysiąca dolarów?
To z tego co pamiętam, tak, ale z tego co pamiętam, w tamtym roku było nasze serduszko, ale w tamtym roku na Saucie poszło serduszko za 3000 dolarów, prawda?
Teraz. I to było nasze serduszko.
A w tym roku jednak mimo wszystko licytacja w Radiu 1030 poszła do góry 3,5 tysiąca.
Tak, to teraz... Tak.
Tego jeszcze nie było na przestrzeni, jak Chicago gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, tego jeszcze nie było.
Tego jeszcze nie było.
To jest pierwszy raz. Oby poszło tak jak najlepiej, abyśmy zebrali jak najwięcej pieniędzy, obyśmy przebili kwotę pieniędzy, którą zebraliśmy w tamtym roku. Myślę, że dobijemy do 100 tysięcy. Co ty myślisz? <laughs>
Ja też tak myślę. Dobrze, dziękujemy serdecznie. Z nami była Urszula Narewski ze Stokrotek. Pozdrawiamy i do usłyszenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Ja pozwolę Uli iść do pracy dalej.
Tak, <laughs> na razie.
Jesteśmy na 22. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ze mną jest
Tadeusz Małkowski, Atlantis Jewelers Knives.
Tadeusz Dokładnie, Tadeusz Malkowski. Możemy się troszkę przesunąć tutaj.
Jesteśmy.
Słuchajcie, Tadeusz jest sponsorem wszystkich serduszek, które były ufundowane na Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak, te wielkie serduszka, tak jest.
Jak już mówiliśmy wcześniej, jedno serduszko się sprzedało za 3,5 tysiąca dolarów w 10:30, za co bardzo serdecznie dziękujemy panu Piotrkowi.
Fenomenalna sprawa.
Tadeusz, w ogóle wiem, że w tamtym roku tak samo brałeś udział z nami. Jak w tym roku ci się podoba cała ta Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, cała ta impreza?
No jestem absolutnie zachwycony, dlatego że tutaj bije serce Ameryki, tutaj są ludzie dobrej woli, tutaj są ludzie, którzy kochają dzieci, chcą pomagać, dzielić się z innymi. To jest nieprawdopodobna rzecz, dlatego że w tych czasach, w takich warunkach, jakich żyjemy w tej chwili, naprawdę ludzie pokazują to, co w nich jest najlepsze, w ich wnętrzach. To jest nieprawdopodobna rzecz, jestem zachwycony. Naprawdę, proszę Państwa, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jest taka masa ludzi, tyle ludzi dobrej woli, którzy dają pieniądze dobrowolnie na te małe dzieci, które potrzebują, naprawdę potrzebują. Państwo sobie nie zdajecie sprawy chyba, w jakich warunkach ludzie żyją i jak ciężko jest walczyć o zdrowie, nie mając maszyn, nie mając sprzętu do tego, żeby być zdrowym. Serdecznie, serdecznie Państwu dziękuję, naprawdę wszystkiego najlepszego. Wszystkiego niech się szczęści w nowym roku.
A my dziękujemy Tobie, Tadeuszu, za poświęcenie swojego czasu, Pana serca i za wszystko, co Pan zrobił w 22
Najmniejszego problemu zawsze.
w 22. <laughs> finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Także dziękujemy serdecznie.
Ja wam dziękuję, bo wasza olbrzymia praca właśnie daje te efekty. To, co widzimy w tej chwili. Gdyby nie wy, takich rzeczy by się nie działo. Gdybyście nie wy, absolutnie wy wszyscy.
My wszyscy, my wszyscy, my wszyscy, którzy...
To jest wolontariat, to jest nieprawdopodobna rzecz, naprawdę. Ja, stary harcerz, wam mówię, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jest to fenomenalne, fenomenalne zjawisko, naprawdę serce bijące Ameryki, Polonii amerykańskiej. Teraz w Copernicus Center to jest chyba najpiękniejsza rzecz, jaka mogła się zdarzyć na początku roku. Ten rok będzie, proszę państwa, fenomenalny. Kto dobro daje, to dobro wraca.
Tadeuszu, czy w ogóle miałeś okazję iść na główną scenę i posłuchać jakichś zespołów, które grają?
Nie, nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Mam masę tutaj znajomych, przyjaciół i tak dalej i cały czas z kimś rozmawiam, ale już za chwilę będę szedł.
Super, dziękujemy serdecznie jeszcze raz, Tadeusz Malkowski,
Atlantis Jewelry.
Atlantis Jewelry za wsparcie i za wspaniałe serce. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, dziękuję serdecznie jeszcze raz, z całego serca. Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy.